Nasz rodzaj, czyli Homo, co po łacinie oznacza człowiek, pojawił się po raz pierwszy około 2,8 miliona lat temu w postaci Homo habilis. Życie nie było łatwe dla naszych przodków, mimo ich wielu unikalnych przystosowań. Przez niemal milion lat oni oraz inni wcześniej ludzie musieli zmagać się z surowym klimatem i groźnymi drapieżnikami, które regularnie polowały zarówno na młodszych, jak i już dorosłych przedstawicieli tego gatunku. Jednak wszystko to miało się zmienić 800 tysięcy lat po pojawieniu się Homo habilis, kiedy to na scenę wkroczył nowy gatunek człowieka, który odmienił bieg całej naszej historii i historii świata, stając się pierwszym naczelnym drapieżnikiem naszego rodzaju oraz pierwszym, który opuścił kolebkę ludzkości, czyli Afrykę. A był to Homo erectus. Ci pierwotni ludzie byli przełomowi na wiele sposobów. Również ich odkrycie było przełomowe, które miało miejsce zupełnie przypadkowo, ale obaliło pewną teorię, która zakorzeniła się w XIX wieku. W tamtym czasie wielu ludzi wierzyło, że człowiek pochodzi z Azji, a nie z Afryki. Głównie dlatego, że jej położenie geograficzne stanowiło taki punkt pośredni między Ameryką a Europą, oferując bardzo dogodne trasy migracji. Choć teoria ta nie miała żadnych dowodów, zainspirowała wielu badaczy do podróży po Azji w poszukiwaniu ludzkich szczątków, przy czym szczególne zainteresowanie wzbudzała Azja Południowo-Wschodnia. I na szczęście pewien antropolog rzeczywiście znalazł szczątki człowieka w Indonezji, na wyspie Jawa. Znalezisko to znane jest dziś jako człowiek jawajski. Wykopano je w 1891 roku i składało się z fragmentu czaszki oraz kości udowej. Odkrywca Eugène Dubois był przekonany, że dokonał przełomowego odkrycia i szybko próbował przekonać innych, że są to szczątki człekokształtnego małpoluda chodzącego w pozycji wyprostowanej. Jednak nikt mu nie uwierzył, ponieważ wówczas wiedza o wczesnych homininach była praktycznie zerowa, więc szczątki te popadły w zapomnienie. Aż do XX wieku, kiedy ponownie je zbadano po odkryciu wielu podobnych szczątków w Chinach. Chińskie okazy, dziś znane jako człowiek pekiński, składały się z zębów i fragmentów czaszek pochodzących od wielu osobników. Antropolodzy doszli do wniosku, że oba znaleziska należą do tego samego rodzaju, a co ważniejsze, zrozumieli, że są to gatunki Homo, co doprowadziło do ich sklasyfikowania jako Homo erectus, czyli człowiek wyprostowany. Nazwa ta została później potwierdzona przez bardziej kompletne znaleziska, które wykazały, że ich nogi, stopy i kręgosłup były przystosowane do chodzenia i biegania w pozycji wyprostowanej. Wielu uważało, że ten nowy gatunek był najstarszym homo chodzącym na dwóch nogach, choć to nieprawda. Ale i tak Homo erectus rzeczywiście był pierwszy w wielu aspektach dotyczących cech ludzkich. Był to pierwszy człowiek, który miał płaską twarz, wyraźny nos, proporcje kończyn zbliżone do współczesnych ludzi i prawdopodobnie dość rzadkie owłosienie ciała.
To czyniło go uderzająco podobnym do Homo sapiens, choć między nimi istniały również różnice. Przede wszystkim szkielet pozaczaszkowy Homo erectus był masywniejszy i grubszy niż u współczesnego człowieka. Dodatkowo istniały niewielkie różnice w rysach twarzy oraz dymorfizmie płciowym. Różnica rozmiarów między samcami a samicami była znacznie bardziej widoczna niż u Homo sapiens. Różnice i podobieństwa te zaobserwować można generalnie w całym gatunku Homo erectus, jednak różnią się one w zależności od populacji, jako że Homo erectus miał zaskakująco szeroki zasięg geograficzny i długi okres istnienia, co doprowadziło do powstania licznych podgatunków. Dziś ich liczba przekracza 27. Szczątki dowodzą, że Homo erectus występował w całej Afryce, Azji i części Europy, gdzie najwyraźniej preferował jaskinie, szczeliny skalne i obszary leśne. Tak szeroki zasięg geograficzny wzbudził ogromne zainteresowanie, potęgowane dodatkowo przez datowanie skamieniałości. Najstarsze z nich mają około 2 milionów lat i niemal równocześnie pojawiły się w Azji i Afryce, co wywołało debatę na temat jego ewolucji oraz migracji. Przez długi czas uważano, że Homo erectus wyewoluował z jednego z najmłodszych australopiteków lub Homo habilis w Afryce, skąd następnie migrował do Azji i Europy w wyniku zmian klimatycznych. Jednak z powodu podobnego wieku kości z Azji i Afryki badanie z 2011 roku zaproponowało, że Homo erectus wyewoluował z populacji habilis żyjącej w Azji, a następnie migrował z powrotem do Afryki i Europy. Hipoteza ta nie została jeszcze potwierdzona i większość naukowców nadal uważa, że pochodził z Afryki. Jednak niezależnie od jej trafności, badanie to podkreśla liczne pytania, które pojawiły się w związku ze szczątkami Homo erectus. I nie tylko same kości są źródłem pytań. Równie interesujące jest to, co znaleziono obok nich, zwłaszcza kości średnich i dużych zwierząt łownych, co doprowadziło do przekonania, że ten gatunek człowieka był drapieżnikiem szczytowym. To był niesamowity przełom, ponieważ, jak już wspomniałem, aż do pojawienia się Homo erectus ludzie nie zajmowali szczytu łańcucha pokarmowego, co oznaczało długo oczekiwaną zmianę. Kości zwierząt były często znajdowane w dużych skupiskach i pochodziły od różnych przedstawicieli megafauny, w tym nosorożców, hipopotamów, bydła, dzików, jeleni, koni oraz słoni. Nawet drapieżniki, które niegdyś żywiły się wcześniejszymi ludźmi, stały się regularnymi ofiarami Homo erectus, co pokazują skamieniałości z Kenii, które wykazały, że populacja erectusa polowała nawet na krokodyle. Taka różnica w strategiach łowieckich i żywieniowych Homo erectus w porównaniu z innymi ludźmi szybko doprowadziła paleontologów do zadania sobie pytania: jak to możliwe? I przez lata badań znaleziono wiele odpowiedzi, które razem tworzą pełny, piękny obraz. Jedną z pierwszych rozpoznanych przyczyn była budowa ciała. U Homo erectus nastąpił znaczący wzrost rozmiaru. Byli znacznie więksi niż wcześniejsze hominidy. Niektóre osobniki mierzyły nawet 1,85 m wzrostu.
Nie byli jednak tylko wysocy i szczupli. Mieli masywnie zbudowane ciała, a ich kości były wyjątkowo grube, znacznie grubsze niż u wcześniejszych gatunków. Ta masywność dawała im solidną posturę, która pozwalała przetrwać trudy polowania i codzienne upadki bez poważniejszych obrażeń. Ta solidność budowy była kluczowa, ale być może jeszcze ważniejszą cechą ich ciała była wyjątkowa wytrzymałość w kwestii wysiłku. Homo erectus, podobnie jak współcześni ludzie, miał gruczoły potowe, które pozwalały na efektywne chłodzenie ciała, a jego nogi były przystosowane do biegania. Ślady stóp wykazują, że był znakomitym długodystansowcem, który stosował technikę polowania uporczywego, polegającą na ściganiu ofiary tak długo, aż ta wyczerpie się i nie będzie już w stanie uciec, często umierając z wycieńczenia lub z przegrzania. Uważa się, że Homo erectus tylko ranił swoje ofiary podczas pierwszej fazy ataku, co spowalniało je podczas dalszego pościgu. Te początkowe rany były prawdopodobnie zadawane z pomocą innej ogromnej przewagi Homo erectus – broni. Złożone użycie technologii w porównaniu do wcześniejszych homininów było możliwe dzięki jego mózgowi i inteligencji. Średnia objętość mózgu dorosłych osobników wynosiła około 1030 cm3, co stanowi prawie 80% rozmiaru mózgu współczesnego człowieka. Dzięki temu Homo erectus miał największy stosunek wielkości mózgu do ciała w swoich czasach. W rezultacie był stosunkowo inteligentny i wykazywał złożone zachowania, które pozwoliły mu na tworzenie nowych technologii, tak zaawansowanych, że zapoczątkowały nową epokę technologiczną, znaną jako aszelski przemysł narzędzi, który trwał od około 1 750 000 lat temu do 130 tysięcy lat temu. Najbardziej charakterystycznymi narzędziami z tego okresu były pięściaki i prymitywne tasaki, które mogły być używane do zabijania dużych zwierząt. Narzędzia te były wykorzystywane także do oprawiania i rozczłonkowywania upolowanej zdobyczy, co oszczędzało Homo erectusowi wiele energii, którą w przeciwnym razie musiałby poświęcić na siłowanie się z mięsem za pomocą zębów oraz rąk. Dodatkowo, mimo że nie ma na to bezpośrednich dowodów, powszechnie uważa się, że Homo erectus używał również włóczni i innych broni miotanych do polowań, ponieważ najstarsza znana włócznia, datowana na 400 tysięcy lat, wykazuje oznaki zaawansowanej konstrukcji, co sugeruje, że bardziej prymitywne wersje włóczni mogły istnieć znacznie wcześniej. Teoria o rzucaniu takimi pociskami została dodatkowo poparta przez strukturę ramion Homo erectus, która była uderzająco podobna do ludzkiej, co oznacza, że był on zdolny do celnego rzucania przedmiotami z dużą siłą i prędkością, pozwalając sobie na atak i obronę z dość bezpiecznej odległości. Dla innych zwierząt fakt, że te małpy nagle zaczęły rzucać w nie przedmiotami z precyzją i goniły je przez dziesiątki kilometrów, musiał być dość niemiłym zaskoczeniem. Ale koszmar na tym wcale się nie kończył, ponieważ Homo erectus używał również inteligencji do polowania w grupach.
Wiadomo o tym dzięki czterem stanowiskom ze śladami w Kenii, gdzie znaleziono łącznie 97 odcisków stóp należących do co najmniej 20 osobników. Jedno z tych stanowisk było szczególnie interesujące. Rozmiar i kształt śladów sugerowały, że zostały one pozostawione przez grupę składającą się wyłącznie z mężczyzn, co sugeruje, że była to już taka typowa, konkretna wyprawa łowiecka. To doprowadziło paleontologów do przypuszczenia, że u Homo erectus istniał podział pracy ze względu na płeć. Mężczyźni zajmowali się znajdowaniem większych, ryzykowniejszych i rzadszych źródeł pożywienia, podczas gdy kobiety skupiały się na bardziej niezawodnych zasobach, takich jak orzechy czy owoce, tworząc w ten sposób typowe społeczeństwo zbieracko-łowieckie. Jednakże mimo że te grupy łowieckie nie zawsze odnosiły sukcesy, ich działalność była niezwykle istotna. Lokalne wymarcie Homo erectus na Bliskim Wschodzie zbiegło się w czasie z wyginięciem słoni leśnych, czyli Paleoloxodona antiquusa. Natomiast inne lokalne wymarcie w Azji Południowo-Wschodniej nastąpiło po wyginięciu gigantycznego żółwia, Megalochelysa, co sugeruje, że Homo erectus silnie polegał na dużej zwierzynie, co ma sens, biorąc pod uwagę, że ich większe mózgi i ciała potrzebowały zdecydowanie więcej kalorii. A ponieważ ich ofiary były tak duże, często zakłada się, że mieli cały zapas zalegającego mięsa, co mogło prowadzić do praktyki dzielenia się pożywieniem, a być może nawet umożliwiło pojawienie się pierwszych form opieki zdrowotnej. Teoria ta poparta została odkryciem szczątków osobników, które miały obrażenia uniemożliwiające samodzielną egzystencję. W tym na przykład jednego starszego osobnika, który stracił wszystkie zęby z powodu choroby dziąseł. Normalnie taki osobnik umarłby z głodu, ale dzięki kulturze dzielenia się jedzeniem mógł przetrwać, spożywając miękkie resztki, takie jak mózg czy szpik kostny. Inne oznaki prymitywnej opieki obejmują chłopca cierpiącego na poważną skoliozę oraz dorosłego chorego na fluorozę szkieletową. Obaj byli w stanie przetrwać przez dłuższy czas, mimo że w ogóle nie byli zdolni do polowań. Zalety posiadania nadmiaru pożywienia nie kończyły się jednak na dzieleniu się i prymitywnej opiece. Homo erectus prawdopodobnie potrafił również konserwować jedzenie, być może poprzez suszenie lub wędzenie resztek. Było to możliwe, ponieważ Homo erectus jako pierwszy spośród ludzi opanował jedno z najpotężniejszych narzędzi, jakie do dziś znajduje się w naszym arsenale, czyli ogień. Choć dokładna data tego odkrycia nie jest znana, najstarsze ślady sugerują, że używali ognia świadomie co najmniej 1,5 miliona lat temu. Uważa się, że początkowo ogień był wykorzystywany po naturalnych pożarach, które Homo erectus podtrzymywał przez długi czas, co wskazuje na znajomość materiałów wolnopalnych, takich jak na przykład odchody.
Te ogniska były utrzymywane przez osoby pełniące funkcję strażników ognia i mogły być przenoszone z miejsca na miejsce, co pozwalało grupom zabierać ogień ze sobą podczas migracji do chłodniejszych obszarów, takich jak Europa w epoce lodowcowej. Ogień oczywiście pomagał utrzymywać ciepło, ale miał również inne zastosowania. Stanowił ochronę przed drapieżnikami, umożliwiał przygotowywanie jedzenia i zwiększał generalną wydajność tego pożywienia. Surowe produkty po upieczeniu stawały się bezpieczniejszymi i łatwiej przyswajalnymi. Sami zresztą chyba wolicie pieczonego kurczaka niż surowego. Przez długi czas ogień był rzadkością wśród ludzi, ale to zmieniło się około 400 tysięcy lat temu, kiedy to ogniska powiązane z Homo erectus stały się znacznie bardziej powszechne i to na całym świecie, sugerując, że opanowali sztukę rozpalania ognia samemu. Bezpośrednie korzyści z używania ognia były bardzo znaczące, ale istotne były również jego efekty pośrednie. Ogień stał się takim źródłem integracji społecznej. Niektórzy antropolodzy uważają nawet, że ten element wspólnego przebywania przy ogniu mógł przyczynić się do powstania prymitywnego języka. Przez długi czas sądzono, że Homo erectus nie był zdolny do mowy, ponieważ jeden z najwcześniejszych znanych przedstawicieli tego gatunku, chłopiec z Turkany, nie posiadał odpowiednich mięśni oddechowych potrzebnych do wydawania dźwięków mowy. Później jednak odkryto, że ten osobnik cierpiał na poważne schorzenia, które mogły wpłynąć na jego układ oddechowy. W końcu znaleziono inne szczątki, które potwierdzały możliwość istnienia podstawowego języka. Ich mięśnie oddechowe rzeczywiście były już wystarczająco rozwinięte. Ponadto części mózgu odpowiadające za mowę i język miały rozmiary podobne do tych u Homo sapiens, a chociaż kość gnykowa, odpowiedzialna za wsparcie języka i kontrolę tonu oraz głośności, nie była wystarczająco rozwinięta, by umożliwić mowę na poziomie współczesnym, to nadal mogła wspierać taki protojęzyk. Bez względu na to, czy Homo erectus potrafił mówić czy nie, jego sposób komunikacji musiał być skuteczny w kontekście współpracy, czego dowodzi kolejny jego wyczyn – konstrukcje budowlane. Osiągnięcie to wyprzedza nawet najstarsze znane ślady użycia ognia. W 1962 roku w Tanzanii odkryto dużą strukturę w kształcie koła sprzed 1 700 000 lat, złożoną z wulkanicznych skał oraz ziemi. Struktura została poważnie uszkodzona, dlatego naukowcy nie są pewni jej funkcji. Sugerowano, że mogła to być taka prymitywna chata lub sztuczna osłona przed wiatrem. Na szczęście od tego czasu znaleziono lepiej zachowane konstrukcje, w tym chaty i inne schronienia zbudowane z ziemi, skał oraz gałęzi. Niektóre z tych struktur wydają się być zbudowane wokół ognisk, co potwierdza znalezisko z Niemiec sprzed 700 tysięcy lat. Uważa się, że takie konstrukcje wokół ognisk pełniły funkcję zimowych baz obozowych, co pozwalało Homo erectus przebywać w regionach, które w innym wypadku byłyby zbyt niegościnne na dłuższą metę. Elastyczność, jaką technologia oferowała Homo erectus, została dodatkowo wzmocniona przez używanie ubrań, które w przeciwieństwie do konstrukcji istniały znacznie wcześniej, bo aż 3 miliony lat temu.
Ubrania te były oczywiście bardzo prymitywne i składały się wyłącznie ze skór zwierzęcych, ale to i tak w sporym stopniu rekompensowało brak izolującego owłosienia ciała. Oczywistym jest, że Homo erectus odniósł ogromny sukces i był w stanie rozprzestrzenić się na wielkich obszarach lądowych dzięki swoim licznym przewagom. Ale co bardzo ciekawe, nawet wody nie były w stanie uchronić się przed jego ekspansją. Homo erectus miał bowiem jeszcze jedną zdolność, która być może najbardziej zaskakuje paleontologów. Potrafił żeglować. Chociaż do dziś nie odnaleziono żadnych łodzi należących do Homo erectus, wiemy, że był on w stanie dotrzeć na wiele odizolowanych wysp, takich jak Flores, Timor oraz Roti, które nie były połączone z lądem żadnymi mostami lądowymi, co czyni Homo erectus pierwszym żeglarzem świata. Oprócz kości, dowody na obecność Homo erectus na tych wyspach obejmują wiele artefaktów, takich jak narzędzia czy fragmenty rytowanych muszli, co okazuje, że te wyprawy kończyły się sukcesem i na miejscu zakładano społeczności, a nie były to tylko takie przypadkowe dryfy na otwarte morze. Znaleziska te podkreślają nie tylko ich zdolność do budowy tratw, ale też do planowania długoterminowego. Takie wyprawy wymagały przecież miesięcy przygotowań i niebywałej logistyki. Zdolność do pokonywania mórz pozwalała Homo erectusowi unikać utknięcia w określonych rejonach geograficznych i była prawdopodobnie kluczowa dla jego niezwykle szerokiego zasięgu oraz długowieczności. Homo erectus był bowiem gatunkiem człowieka, który odniósł największy sukces pod względem czasu, na jaki zabawił na tej ziemi. Zgodnie z datowaniami przetrwał on niemal 1 900 000 lat, a ostatnia znana populacja wyginęła zaledwie 108 tysięcy lat temu. Tak dla porównania, Homo sapiens istnieje dopiero od około 300 tysięcy lat, a drugi pod względem długości trwania gatunek, Homo habilis, nigdy nie osiągnął nawet połowy tego co Erectus, żyjąc tylko przez około 600 tysięcy lat. To prowadzi do pytania, co powstrzymało tych dominujących przedstawicieli naszego rodzaju? Odpowiedzią wydaje się być zmiana klimatu. Tuż przed ich wyginięciem na świecie ubyło całkiem sporo terenów, jakie Erectus uwielbiali, czyli lasów. Równocześnie wiele z ich ofiar, na które polowali, również zaczęło znikać. Co więcej, ostatnie znane osobniki żyły na wyspie Jawa, która wówczas przechodziła przez znaczące zmiany środowiskowe. Lasy deszczowe szybko się rozprzestrzeniały i znacznie zagęszczały. Wydaje się, że Homo erectus został ograniczony do tej ostatniej bezpiecznej przystani. Ale gdy las deszczowy obrósł ich z każdej strony, nie byli już w stanie przetrwać. I ostatecznie prawdopodobnie właśnie to doprowadziło do zniknięcia najdłużej żyjącego gatunku ludzkiego w historii. Dzięki za obejrzenie tego materiału do końca. Mam nadzieję, że się spodobało. Jeżeli tak, to zapraszam też do obejrzenia innych materiałów na tym kanale. Jak choćby naszego filmu o Homo habilis, których życie w porównaniu z Erectusem było prawdziwym koszmarem. Jeszcze raz dzięki i do usłyszenia.